Witam wszystkich nauczycieli, wszystkich rodziców zaproszonych. Witam serdecznie wszystkich Was na przedstawieniu jasełkowym zatytułowanym Nie powiem Wam jak. Teraz możemy klasnąć. Wielki brawa. Dziękujemy, dziękujemy. Zaczynamy.
Wszyscy znamy tę historię
Ze słyszenia.
z opowiadań innych.
Znamy ją z filmów.
Znamy ją z podręczników.
Znamy ją z mnóstwa filmów i filmików.
Znamy ją, bo inni ją znają.
Wydaje nam się, że ją znamy, że znamy wszystkie postacie i potrafimy wyliczyć skład wszystkich obecnych przy stajence.
Wydaje się nam, że tak dobrze znamy ich imiona i skąd się wzięli i co robili.
Śpiewamy kolędy i wiemy, że dzisiaj w...
Kolenda jest taka. Dzisiaj śpiewamy kolędę i wiemy, że wśród
Znamy jeszcze wiele innych kolęd i pastorałek.
niektórzy znają nawet opowieść o czwartym królu. Coś tam słyszałem.
Niektórzy mają nawet numer telefonu do pastuszka, który był bosy.
Ta historia wydarzyła się naprawdę.
To dziecko urodziło się naprawdę.
Syn Boga i Maryi jest wyjątkowy i niepowtarzalny.
Ale czy na pewno to jest jedyne dziecko, które urodziło się tamtej nocy?
A kto powiedział, że była tam tylko jedna jaskinia?
Kto powiedział, że jest tam zawsze tylko trzech zagubionych pasterzy, którzy biegną nocą?
Czy tylko jedno małżeństwo szukało noclegu u gospodarza?
Kim on jest?
Jaki naprawdę jest? Jakie jest jego imię?
Kim on jest?
Kim on jest?
Wszyscy gdzieś biegną, czegoś szukają. Co się tutaj w ogóle dzieje? Skąd takie zamieszanie?
To ty nie wiesz? W mieście Betlejem narodził się nam... A zresztą nie mam czasu. Muszę lecieć na pole pasterzy, by o tym powiedzieć.
Ale jak to? Gdzie narodził się? Tutaj, w Betlejem?
Słyszałeś chyba, dobry człowieku. W Betlejem to właśnie dziś jest ten dzień, ten oczekiwany dzień!
Halo, pasterze, a wy dokąd biegniecie?
Nie zatrzymuj nas, biegniemy na pole. Koledzy mówili, że coś tam błyszczy i świeci na niebie. Muszę to zobaczyć.
Ale co się świeci? Tutaj, w Betlejem?
Tak, przecież kolega mówił. No, dziecko, tak mówił anioł.
Co? Dziecko się świeci?
Nie dziecko, to coś na niebie się świeci, jakaś gwiazda czy coś.
Nie, gwiazda nie świeci, tylko dziecko.
Czy ty się dobrze czujesz? Gdzie ci świeci dziecko? Co ty gadasz?
Tak przecież anioł mówił. No, dziecko.
Ale on to rozdzieli, jak mówił o gwieździe, o dziecku. O dziecię nam się narodziło i
Widzisz? Dziecko rozbłysło.
rozbłysło światło na niebie. Dziecko się rodzi, gwiazda świeci. Dziecko nie świeci, nikt nie urodził gwiazdy. Skąd ty się wziąłeś? Z kosmosu, z jakiejś gwiazdy?
Nie wiem, czy wiesz, gwiazdy są w kosmosie. Był wielki wybuch i...
Panowie, nie wiem, o czym wy rozmawiacie. Czy to jest jakieś towarzystwo astronomiczne?
Nie, ale mojemu koledze pewne rzeczy się kręcą.
Kręcą to się gwiazdy na niebie, a ja słyszałem i widziałem aniołów. Świecili, jakby normalnie mieli świetliki.
Co mieli?
Świetliki. Takie robaczki. Robaczki świecące.
Chcesz powiedzieć, że anioły mają robaki?
Właśnie, że tak. Jestem prosty człowiek. Dziecko świeciło, rozbłysło i się odczep.
Ręce i skrzydła opadają, jak się ciebie słucha.
Panowie, panowie, ale bo ja właśnie chciałem powiedzieć, że nie kosmiczne, że nie świecące i że nie robaczki, bo moja żona tam w stajence, nikt mnie nie słucha.
Nie ściemniaj już.
Biegniemy, wszyscy już poszli. Ty to masz łeb, nie wiem. Gdzie ci dziecko świeci?
Tak jak mówiłeś, dookoła wszyscy gdzieś I czegoś szukają.
Niektórzy nawet twierdzą, że kogoś znaleźli.
Jakubie, tak się cieszę, że urodziło się nasze dziecko. Ten spis ludności nieźle nam namieszał.
O tak, nie było dla nikogo miejsca, a już absolutnie nie dla kobiety, która spodziewała się dziecka.
Jechaliśmy kawał drogi i patrz, akurat wtedy musiałam rodzić. Na szczęście nasze dziecko, na szczęście moja rodzina mieszka 20 kilometrów stąd. To zaraz się tam udamy.
Tak, tak, na pewno się udamy. Wczoraj widziałam jeszcze jedną rodzinkę, chyba Marię i Józefa. Jechali aż z Nazaretu.
To kawał drogi.
Tak, chociaż w sumie to sami potrzebujemy pomocy, to chciałam im pomóc.
I z dobroci serca wskazałeś im tamtą stajenkę, niedaleko naszej.
No tak, tylko dlaczego wieczorem i w nocy było tam aż tak głośno? I zobacz, ta gwiazda na niebie.
Nie wiem dlaczego, ale wiem, że nasz maluszek woła jeść i muszę się nim zająć.
O, popatrz na tych panów jadących na wielbłądach.
Witaj. Zobacz, tutaj obok w jaskini są jacyś ludzie, którzy mają jakieś małe dziecko, tak jakby oni też...
Patrzę i zastanawiam się, o co tutaj chodzi.
Kim jesteście, dobrzy ludzie? I co to za dziecko?
Na imię mi Jakub, to moja żona, Magdalena. Właśnie dzisiejszej nocy urodził nam się syn, Samuel. Nie mieliśmy się gdzie podziać, jakiś gospodarz pokazał nam to miejsce, jeszcze jakiemuś innemu małżeństwu.
Stajnia, bo stajnia, ale ciepło, sucho i bezpiecznie. Ważne, że dziecko urodziło się bez problemów.
Tak, to bardzo ważne. Cieszymy się, że udało się.
Zobacz, czy nie ma jeszcze czegoś, żeby dać tej rodzince. To takie niespotykane, ale niespodzianka. I tu, i tam dziecko, aż jestem w szoku.
Niespotykane jest to, że jesteś tak blisko kogoś, kto właśnie dziś w nocy się narodził.
Kto jeszcze się narodził? No pewnie jakieś inne kochane przez rodziców dziecko. Widzieliśmy wczoraj w Betlejem też jeszcze jedną rodzinkę, chyba Marię i Józefa. Poszukiwali noclegu, ale z miejscami było bardzo krucho.
Tak, właśnie do niej wracamy.
Dziecko, Maryja, Józef! Wyobraźcie sobie, dobrzy ludzie, że aby dotrzeć do tamtego dziecka, wyruszyliśmy kilka tygodni z naszych krajów. I to wszystko, aby zobaczyć i pokłonić się dziecku.
Dlaczego kłaniać się dziecku?
Dlaczego dziecku? To jak to wy nie wiecie? Wczoraj tu było bardzo gwarno, to nie jest takie zwyczajne dziecko.
No pewnie, każde dziecko jest inne i każde dziecko jest cudowne.
Powiedzcie nam, o co tutaj chodzi?
Wiesz co, nie mamy za bardzo czasu, bo widzimy, że zbliżają się żołnierze Heroda. Serdecznie wam radzę, uciekajcie, chowajcie się.
Dlaczego uciekać? Czego chce Herod?
Oby Herod nie wiedział, że urodziło się tutaj dziecko. I to nie tylko jedno dziecko, ale i drugie dziecko. Kto wie, czy w okolicy nie urodziło się parę innych dzieci.
My musimy lecieć, trzymajcie się, że też nic nie wziąłem dla tego dziecka. Jakiegoś malutkiego daru, prezentu, Baltazar. Nie masz niczego w kieszeni.
No patrz, została mi jedna złota moneta z tych wszystkich, które dawaliśmy Synowi Najwyższego.
Jeszcze raz, trzymajcie się, uważajcie na siebie, idźcie okrężną drogą.
Pokaż tę monetę, żeby to się jeszcze dało zamienić na pieluszki albo jedzenie. Będziemy tu jeszcze parę dni, a potem wracamy do domu.
Tak, tak, na pewno wracamy. O, zobacz, tam ktoś nadchodzi z tamtej jaskini, tam w oddali.
Witajcie. Tak, pamiętam was, widzieliśmy was wczoraj. Tak, tak jak my szukaliście noclegu. Udało wam coś się znaleźć?
Tak, właśnie tutaj w tej jaskini znaleźliśmy miejsce. Urodził nam się zdrowy syn, Samuel.
Jak wy macie w ogóle na imię? Kim jesteście?
Popatrz, nasz synek przestał płakać. Tak nagle, gdy coś powiedziałaś, to kim wy jesteście?
No tak. Widać, że poprzedniej nocy, takiej szczególnej, że niewiele z niej rozumiem. Nie tylko nam urodził się syn. Na imię mi Miriam, to mój mąż Józef i nasz mały synek.
Tak, tak, no ja też już mówiłem, że nam też urodził się syn.
Maria chciała powiedzieć, że z tego, co mówi taki biały, świetlisty, to przyleciał z nieba. To nasz syn nie urodził się tylko nam, ale i dla wszystkich ludzi.
Nie za bardzo rozumiem, przecież to jest wasz syn.
To jest syn Najwyższego.
Słucham?
Też tego nie rozumiem, ale przyjmuję wiarą. Byliście tak blisko, jestem przekonana, że to nie przypadek. Niech mój syn błogosławi wam z całego serca.
Dziecko ma nam błogosławić, takie malutkie.
A jednak wielkie. Tak mówili królowie. Zaufajcie nam.
Myśmy zaufali, ja 9 miesięcy temu zaufałam, chociaż tak niewiele rozumiałam i wtedy wszystko się zaczęło.
Te tłumy w nocy nie dały nam spać. Przechodnie mówili o kimś wytęsknionym, oczekiwanym, schodzącym.
Musimy już iść, bo żołnierze i z tego co wiem, to mogą też szukać waszego dziecka.
Jak on ma na imię? Kim on jest?
Kim on jest? Kim on
Jest? Kim on jest? Kim on jest? Kim on jest? Niby wiemy, kim on jest.
Jest tak blisko.
Kim on jest? Będzie wielki. Kim on jest? Taki mały. Kim on jest?
Jak okruszek.
Kim on jest?
Mieszka w niebie.
Kim on jest?
Mówią o nim.
Kim on jest?
Co my wiemy?
Kim on jest?
Powtarzamy.
Kim on jest?
Kim był wczoraj.
Kim on jest?
I kim będzie.
Kim on jest? Kim jest dzisiaj? Kim on jest? Kim on jest? Kim on jest? Kim on jest? Nie zadaję wielu pytań, bo wydaje mi się, że ja jestem całkiem blisko. Mam w domu tak naprawdę całkiem blisko. Inni ludzie upadają, a ja stoję i nie leżę, chociaż było całkiem blisko.
Jak się inni nie pytają, a pytania wciąż wracają, choć odpowiedź
całkiem blisko. Mały rodzi się w Betlejem, a ja sklejam życie klejem, chociaż było całkiem blisko. Święta, święta i po świętach tak mi mówią i śpiewają, ale smutek całkiem blisko. Życie kręci się i biegnie, bo nie jestem wszak kaleką, tylko jestem za daleko, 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 za daleko.
Pasterze wołali, na coś wskazywali.
Widziałem, nie widziałem, byłem pod stajenką.
Słyszałem, nie słyszałem, biegłem całkiem prędko.
Mijałem jaskinię, mijałem zdziwiony.
Czasem prawdy nie widać tutaj z mojej strony.
Mijamy, przechodzimy i się nie dziwimy.
Jakieś dziwne święta co rok obchodzimy.
Niby, że narodził się nam Pan z wysoka.
I że tu przychodzi, gdy noc jest głęboka?
Całkiem blisko, płacz dziecka wokół się rozchodzi.
Nie zaglądam do jaskiń, bo to mi zaszkodzi.
Tak blisko mnie i czasem tak daleko. Nie widzę, jakbym była już całkiem kaleką.
Spośród sterty promocji i choinek z plastiku
Dziś chcę odkryć, że tych jaskiń jest dużo bez liku.
Byłem blisko świąt, ale czy je odkryć chciałem?
Szedłem obok, lecz
Czy do właściwej jaskini zajrzałem?
No i musicie pomóc.
Magia!
Parę słów ojca i parę słów od pani dyrektor. Aktorzy, cisza.
Myślę, że to przedstawienie w takiej troszeczkę innej formie pokazuje nam, że ta rzeczywistość świąt, przychodzenia też Pana Boga nie jest czymś takim tylko w jednym miejscu. I myślę, że prawda płynąca też stąd i w tych życzeniach, myślę, że warto zobaczyć, że Pan Bóg jest bliżej nas, niż my myślimy. Naprawdę jest bliżej nas, niż my myślimy. Czasami się nam wydaje, że może taka jaskinia w nas jest słaba, Ale On chce przyjść. Także ja życzę tego odkrywania, że On jest blisko i On jest. I może jak się spotkamy po świętach, to szczególnie uczniowie będą mogli powiedzieć, czy udało się zobaczyć, że jest blisko mnie Pan Bóg. I tego wam życzę.
To, co właściwe powiedział już ojciec Paweł, ode mnie przyjmijcie tylko serdeczne życzenia świąt spokojnych, ale radosnych, rodzinnych, ale i z kolegami i koleżankami. Tak, żebyście zaczerpnęli na cały nowy rok dużo sił i wigoru do tego, żeby dalej działać. I wam życzę wesołych świąt, ale i rodzicom waszym życzę wesołych świąt. Przekażcie proszę, mamy tutaj niektórych z państwa, też przekazuję od całego grona serdeczne życzenia i od siebie. A panu Jarkowi i ojcu bardzo serdecznie dziękuję za przygotowanie takiego oryginalnego, niesztampowego przedstawienia jasełkowego. Zapraszam aktorów, którym też podziękujemy, bo tam gdzieś nam się schowali właśnie. Bo to właśnie oni razem z ojcem i z panem Jarkiem przenieśli nas w inny świat. Bardzo wam dziękujemy. Proszę się pięknie ukłonić, tak jak pięknie graliście. A my bijemy brawo. Brawo, brawo, brawo. Tak? Bardzo proszę.
My tak w imieniu też wszystkich i dla rodziców, i dla uczniów z panią dyrektor się wspólnie przełamujemy. Ja tylko powiem, że to przygotowanie to aktorzy i pan Jarek, ja tylko zbieram brawa.
Szybciutko! Szósta szykuje się już.
Kim on jest? Kim jest dzisiaj? Kim on jest? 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 Kim on jest?